Jabłko z cynamonem to moje ulubione połączenie. Zwłaszcza w wypiekach. Troszkę mleka. O, sorka. Mam ochotę na kawę. Luzik, tylko sobie pichcę. Ale za to coś pysznego. A! Ekspres. Ale poleciało. Jak to zmyć? Za gorące. To w sumie wcale nie jest takie złe. Jak mała blaszka do naleśników. Kto by pomyślał? Na bank dobrze smakuje. O tak, dawaj olej. Zaczynamy produkcję. To faktycznie wielofunkcyjny ekspres, który robi mini naleśniki. Wow, patrzcie tylko. Obracamy. Nieźle. Możesz się pospieszyć? Głodna jestem. Okej, prawie gotowe. Ale się zrobił stosik pyszności. Ślinka mi cieknie. Mi już dawno. Smacznego, kochana. Może i są małe, ale smakują mega dobrze. Dobrze, że kupiłam mleko. Wystarczy jedna szklanka. I miksujemy. Za minutę będzie gotowe. Co to się tak rozbryzguje? Ach! Uwaga na oczy! Ciekawe, czy zostało coś w misce. Ale narobiłam bałaganu. Ty zdrajco! Koniec z wypiekami. Prawie skończyłam. A? To Bella? Co się dzieje? Dobra, nie musisz mówić. Jak to się stało? Daj to. Mam pomysł. Weźcie trzepaczkę i szczypce i zróbcie przyrząd do masażu. Odegnijcie nieco pręty i nanieście klej na końce. Byle nie za dużo. Nie mogą się oderwać.
Zaczekajcie, aż wyschną. Wystarczy tych łez, Bella. Kuchnia i tak cała zalana. Już lepiej? Nie ma to jak masaż głowy. Trochę łaskocze, ale za to uspokaja. Hej, to działa! Najpierw prysznic, potem tulas. Nie ma to jak poranek przy ulubionym śniadaniu. Betty wybrała płatki z mlekiem. Oj, ale bałagan. Do następnego. Poszły mi stąd. Hej, zostało coś? Wygląda smacznie. No, chodźcie tu. Mam. O nie! A! A! Nie mogę tego tak zostawić. Betty? Betty! Tak? Co się stało? Nie umiesz po sobie zamykać? Chodź, ci pokażę. Zegnijcie do środka trzy zakładki. Teraz złóżcie bok w ten sposób. Zróbcie to samo z drugiej strony. Na koniec wetknijcie wolną część do środka. Gotowe. Widzisz, jakie to proste? Już nic się nie wysypie. Faktycznie. No to pozamykaj resztę. Ja idę do szkoły. Niech ci będzie, Bella.
Nauczycielka pełna życia, ale lekcja nudna jak flaki z olejem. O, prawie odpłynęłam. Trochę cukru na pobudzenie. Zjem sobie. To moje włosy? Czy już z żelka wyrosły? Ochyda. I co teraz? O tak, zeszyt. Możecie z niego zrobić skrytkę. Zacznijcie przycinać okładkę, tworząc taki kwadrat. Nie będziecie go potrzebować. Weźcie taką kieszonkę i przyklejcie do okładki.
Teraz słodycze, prosto do środka. Im bardziej kolorowo, tym lepiej. Zacznijcie od góry. Właśnie w ten sposób. Niby żelki, ale kiedy zamkniecie zeszyt, wyglądają jak okładka. Widzicie? To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. I najsmaczniejsza. Mmm. I to jest właśnie ciało ludzkie, moi drodzy. Skończyła? O! Oj tam, nic takiego.
Jeśli jesteś prawdziwym smakoszem, to zapewne wiesz, że nie ma nic lepszego od pysznego, orzeźwiającego loda. Hej, Wiki, chcesz gryza? Ej, powiedziałam gryza! Jedno jest pewne, miłość do jedzenia nie oznacza miłości do dzielenia. Wycieczka do supermarketu to ulubione zajęcie obżartucha. Uuu, ale smakołyki! Najtrudniej jest jednak odłożyć zakupy do szafki. Tak często kończą w twojej buzi. Widzisz? Nutella to podstawa w kuchni Oliwii. Ta łyżka w ruch. Zero wstydu. Może przerwa na picie? Teraz to nabrałaś. Dobrze, że kupiłaś więcej chleba. Odkryłam sens życia. Taka rozgrzewka przed normalnym posiłkiem. Zobacz, jeszcze trochę tam zostało. No ładnie, zjadłaś cały słoik Nutelli. Cały słoik. I widzę, że nadal nie masz dosyć. Jeśli lubisz jedzenie i media społecznościowe, na pewno to znasz. Godziny spędzone na oglądaniu pyszności. Jejku, ten ser jest boski. Ups, pociekło. Wow, a ta czekolada! Niewiarygodne. A! Kto zjadł mój tort? Zabiję winowajcę. Nawet go nie spróbowałam. Muszę to sprawdzić. Zacznijmy od lodówki. Pudełko niby jest. To jakiś żart? Kto to zjadł? Niedobrze, bardzo źle. Gdzie ta czekolada na czarną godzinę? O nie, zniknęła! A, tego szukasz, Oliwia? Jak mogłaś? Ale czekoladowe.
A! Chyba miałam koszmar. Jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Mój tort! Bogu dzięki, nic ci nie jest. Skoro już nie śpię, to sobie zjem. Od razu mi lepiej.